Wiedzieliśmy o tym, że kryzys klimatyczny jest i że istnieje, że narasta, ale w tej chwili jak gdyby myślę, że wszyscy coraz bardziej mamy jasną świadomość tego, co jest przyczyną tego kryzysu klimatycznego. Między innymi też dlatego, że tak bardzo dużo się o tym mówi. To jest bardzo źle, że dopiero wojna w Ukrainie sprawiła, że w sposób tak otwarty, tak jasny i tak dobitny zaczęliśmy mówić o zaczęliśmy mówić o tym, jakie jest zło płynące z uzależnienia od paliw kopalnych. Te dyskusje, które się ciągnęły już od szeregu lat, w tej chwili są jak gdyby jednoznaczne, wnioski są jednoznaczne. Musimy odchodzić od paliw kopalnych, musimy nie tylko zmieniać źródła energii, ale też musimy bardzo mocno dbać o efektywność energetyczną, bo nie jesteśmy w stanie dojść do zerowej emisyjności, tylko i wyłącznie przechodząc na zieloną energię. Musimy bardzo dużo też robić w zakresie ograniczania strat, a więc efektywność budynków, efektywność energetyczna budynków, to w jaki sposób korzystamy z naszych produktów. Musimy też ograniczyć produkcję rzeczy, które są nam niepotrzebne. Po prostu musimy się bardzo intensywnie zastanawiać nad tym, co jest nam tak naprawdę potrzebne do rozwoju i do funkcjonowania, a jeżeli już mamy to, to dbać o to tak, żeby nam to jak najdłużej służyło. Koszty klimatyczne rosyjskiej inwazji są dosyć złożonym tematem, bo oczywiście sama wojna sprawia, że cały system, który się wiąże z trwaniem wojny, to jest zwiększone zużycie paliw kopalnych, to są zwiększone emisje, ale też ogromne zniszczenie środowiska, środowiska naturalnego, ogromne zniszczenie ekosystemów, ogromne zniszczenie też ekosystemów rolnych, które wykorzystujemy do tego, żeby produkować żywność. I wiemy już teraz, że skutkami bezpośrednimi wojny w Ukrainie będzie zagrożenie głodem w krajach Afryki i w innych częściach świata, tych, które do tej pory bardzo mocno bazowały na zbożu i na źródłach żywności, które pochodziły właśnie z tej naszej części świata. To jest ogromny problem, bo w tej chwili jeszcze nie tak dawno głodujących, nie niedożywionych, ale głodujących było około kilkadziesiąt milionów. W tej chwili jesteśmy już na poziomie 160 milionów głodujących osób, a przewidywania mówią o tym, że już za niedługo będzie ich ponad 200 milionów osób głodujących na świecie.